Dzień dobry przede wszystkim. Są już wszystkie media w komplecie, więc, więc możemy zacząć. Witam serdecznie na, w nietypowej scenerii, jak na tematykę spotkania i jak na nasze przedsiębiorstwa, które reprezentujemy. Ja się może przedstawię, nazywam się Jacek Kuźniewicz, jestem prezesem Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Jest ze mną przedstawiciel Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Saniko Krzysztof Szaradowski. No i najważniejsza chyba tutaj osoba dzisiaj, osoba, która nam pomogła w tym całym przedsięwzięciu, pani dyrektor Elżbieta Antosiak, dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia trzy. Dlaczego przy szkole? Dlaczego w takiej scenerii? Już tłumaczymy. Otóż M P E C i Saniko to są dwie firmy, które bądź co bądź no niezbyt może są wprost firmami, o których można powiedzieć, że są ekologiczne. Moja firma, którą zarządzam, trochę do tej atmosfery wypuszcza różnych e, odczynników. E, Firma kolegi Krzysztofa zaś zajmuje się sprzątaniem. E, Więc łączy nas jak gdyby wspólny problem, czyli jak chronić środowisko. Bo to, co tym, czym się zajmujemy, właśnie oprócz oczywiście świadczenia usług na rzecz mieszkańców, to także kwestie związane z ekologią. Jeśli chodzi o M P E C, w najbliższych latach czeka nas bardzo dużo pracy w kierunku unowocześnienia przedsiębiorstwa i dostosowania do standardów ekologicznych, ale to nie o tym chcieliśmy dzisiaj tutaj z Państwem porozmawiać. Chcemy y, przedstawić Wam naszą nową inicjatywę, której taką maskotką jest to, co stoi po mojej prawej stronie, czyli samochód, który za kilka bądź kilkanaście lat wyprze tradycyjne auta. To jest samochód napędzany energią elektryczną, czyli bardzo ekologiczny, nie truje środowiska i chcemy, aby to auto było taką maskoteczką naszego nowego przedsięwzięcia, a to nowe przedsięwzięcie nazywa się Ekoszkoła. Chcemy pokazywać młodzieży, młodym ludziom od przedszkola do szkół ponadgimnazjalnych, jak dbać o środowisko naturalne, jak ważnym jest, aby na co dzień w swoim codziennym życiu oszczędzać ciepło, aby segregować śmieci, bo to wszystko wpływa na nasze otoczenie. Otoczenie, w którym żyjemy i którym żyć, mam nadzieję, przez długie, długie lata nam przyjdzie. E, oczywiście tą dbałość o to środowisko naturalne Poniekąd też wymusza prawo europejskie, ale tu nie chodzi o wymuszanie, tu chodzi o nauczenie nas wszystkich takich nawyków codziennych, które spowodują, że będziemy mniej tych niekorzystnych substancji emitować do atmosfery, że te odpady komunalne, które, z którymi każdy z nas ma na co dzień do czynienia, będą w sposób systematyczny, racjonalny posegregowane i potem dalej przerabiane, także przerabiane na energię cieplną, co mam nadzieję, mam nadzieję w niedługim czasie będzie miało miejsce w Miejskim Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej. Ruszamy z taką inicjatywą, jak już powiedziałem, pod nazwą Ekoszkoła, wspólnie z partnerstwem z przedsiębiorstwem Saniko. Będziemy pokazywać, jak wydobywa się węgiel, jak ten węgiel dociera do ciepłowni, która jest we Włocławku, jak jest tam ten węgiel spalany, przerabiany, jak powstaje ciepło, ale co najważniejsze, będziemy pokazywać i zaszczepiać w młodych ludziach nawyk oszczędzania. Oczywiście mogę trochę mówić wbrew sobie, bo im więcej będzie takich postaw, które będą powodowały, że mniej energii cieplnej będzie się zużywać, to oczywiście mniej będziemy sprzedawać, ale co za tym idzie, będziemy też mniej emitować tych niekorzystnych substancji do atmosfery i będziemy po prostu żyli w czystszym mieście. I do tego będziemy, do tego będziemy oczywiście sukcesywnie zmierzać. Będziemy wspólnie z Saniko organizować lekcje, w cudzysłowie oczywiście mają to być lekcje przyjazne dla młodych ludzi. Mam nadzieję, że będą, będzie młodzież prezentowała takie postawy jak tutaj, będzie tak radośnie na te lekcje przychodzić do, do M P E C u i do Saniko jak właśnie tutaj. Będziemy na tych lekcjach uczyć i pokazywać, w jaki sposób dbać należy o środowisko naturalne, tak abyśmy jak najdłużej zachowali je dla przyszłych pokoleń, bo do tego, tego, jest, do tego jesteśmy zobowiązani, ale to jest taka postawa, którą powinniśmy na co dzień, na co dzień prezentować. Dzisiaj już widać, że te postawy prośrodowiskowe przynoszą efekty. Oczywiście na razie, w, w, może w niezbyt dużym wymiarze, ale przy, to widać bardzo mocno przy okazji i raz, że segregacji odpadów, która, która we Włocławku jest wdrażana od kilkunastu lat tak naprawdę, ale także widać przy przedsiębiorstwie, które zajmuje się oczyszczaniem, oczyszczaniem ścieków i dostarczaniem wody, coraz mniej wody się zużywa, coraz więcej włocławianie oszczędzają i chcemy, żeby coraz więcej włocławianie oszczędzali także ciepła i coraz więcej, w większym stopniu segregowali, segregowali te odpady komunalne.